Cześć, jestem Krzysztof.
A ja Michał.
Razem tworzymy zespół Fizjomanufaktura. Dzisiaj chcemy z Wami porozmawiać o bolesnych L S-ach, czyli bólach odcinka lędźwiowego, rwach kulszowych i tym, jak, jak to leczymy, jak często pacjenci do nas trafiają i co w ogóle z tym robimy.
No właśnie, pytanie, jak często pacjenci do nas trafiają, to jest chyba najczęstszy, nie chyba, tylko na pewno, przynajmniej w moim przypadku i Twoim, mi się wydaje, że też, e, najczęstszy problem, z jakim trafiają pacjenci. E, czy to na to ma wpływ siedzący tryb życia, czy ilość stresu, czy, e, czy inne sprawy, to jest temat drugorzędny, natomiast faktycznie jest to problem e, no, ogromnej większości spo-, społeczeństwa. Z tego co pamiętam, to ponad dziesięć procent ludzi boryka się z tym problemem, tam któreś badania takie były. I faktycznie o tym warto rozmawiać, ponieważ nie wszystko, co ciągnie do nogi, to rwa kulszowa, prawda?
E, dokładnie, pytanie w ogóle, czym jest rwa kulszowa, bo ja na przykład rwę kulszową rozumiem jako zespół objawów bólowych ciągnący do nogi. Nie wiążę tego ani z uszkodzeniem dysku, ani z przeciążeniem mięśniowym. Dla mnie to jest po prostu zespół objawów, ponieważ te objawy są tak podobne w uszkodzeniach dysku, tak podobne w zaburzeniach powięziowo-mięśniowych, że w zasadzie na pierwszy rzut oka i w testach są nie do rozróżnienia, więc dla mnie rwa kulszowa to jest zespół objawów. A jak Ty to widzisz?
Rwa kulszowa to na pewno zespół objawów, natomiast dla mnie taką rzeczą, która no się non-stop powtarza w gabinecie, to jest to, że ktoś choruje na rwę kulszową dziesięć lat albo dwadzieścia lat. No moim zdaniem na rwę kulszową nie można tyle lat chorować, można mieć atak rwy kulszowej, na przykład pięć ataków na rok, czego nikomu zresztą nie, nie życzę, ale sama rwa kulszowa to są bardziej ataki, natomiast bóle lędźwi, bóle lędźwi po zasiedzeniu się bądź po nocy z ewentualnymi problemami schodzącymi do nóg, do łydki, do stopy, faktycznie dwadzieścia lat można odczuwać, ale to się nie może łączyć z tym, że ktoś rozumuje swój problem albo swój ból, chorobę jako rwa kulszowa. To trzeba, to właśnie dlatego w czasie wywiadu to trzeba rozróżnić, prawda?
E, tak, tak, tutaj się w większości się zgodzę z Tobą, natomiast zdarzają się przypadki, gdzie rzeczywiście ta rwa kulszowa trwa bardzo długo, przechodzi w stan przewlekły i wtedy mamy, mamy rzeczywiście tą rwę kulszową, która może trwać nawet parę lat, z tym, że musi być to bardzo duże uszkodzenie dysku, musi być ucisk na korzeń nerwowy, który już nie ma gdzie się przesunąć, nie ma jak się zaadaptować do tego uszkodzenia i ten ucisk musi być ciągły.
Oczywiście, że tak. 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 Mhm. Mhm.
I w tym momencie mamy, mamy coś takiego jak rzeczywiście przewlekła rwa kulszowa, ale takich przypadków przez osiem lat miałem dwa. Więc dużo to nie jest, dużo to nie jest, zwłaszcza że pacjenci, pozostałe przypadki zazwyczaj są tak zwane, ja to nazywam pseudorwą, czyli rwy kulszowe spowodowane z problemami mięśniowo-powięziowymi, przykurczami, napięciami, no i innymi, innymi zagęszczeniami, które, które mogą uciskać przebieg nerwu kulszowego, bądź też na przykład udowego, no bo też pacjenci trafiają z rwą udową.
No właśnie. A pozostałe przypadki to?
To też wcale nie jest takie rzadkie.
Tak. No właśnie, i teraz e, najczęstsza rzecz, jaka pada, to proszę pana, mam rwę kulszową, bo mam chory kręgosłup. I teraz zastanawiam się często, jak bardzo te chory kręgosłup, czyli, czyli są to zmiany zwyrodnieniowe, czy, czy dyskopatia e, wpływa na odczuwanie bólów a la rwa kulszowa. Kiedy taki pacjent na przykład odczuwa najwię-, najwięcej dolegliwości na przykład przy rozruszaniu się. A czy to na przykład przy wstawaniu z łóżka, czy po ośmiogodzinnej jeździe tirem, czy po godzinnym dojeździe w korku do pracy, czy po prostu kiedy wstaje zro-, zro-, zrobić sobie kawę w biurze. I taki pacjent odczuwa ból ciągnący do nogi im dłużej siedzi, bądź zaraz po rozruszaniu się. Dla mnie to jest oczywiście pochodną problemu kręgosłupa, od którego to się pewnie zaczęło. Natomiast nie można zapomnieć o tym, że oprócz kości mamy jeszcze inne tkan-, tkanki miękkie, mamy cały cylinder brzuszny, który, um, który zaopatruje różne tkanki płynowo i kiedy jest problem z rozruszaniem się, to trzeba dużo pracy poświęcić również na pracy z samym cylindrem brzusznym, z pośladkami, oczywiście z kręgosłupem lędźwiowym również, ale na pewno nie jest to z wyboru pierwsza technika, którą bym, bym robił na, krę-, na, na kręgosłupie.
Trochę bym chciał to rozwinąć. Największe tak naprawdę żyły w, w naszym organizmie biegną tak naprawdę tyłem naszych trzewi, czyli w brzuchu. I w momencie, kiedy ten ciśnienie w brzuchu wzrasta, to tam krew zwalnia.
Mhm.
Kiedy krew zwalnia, to dochodzi do właśnie tego zjawiska pewnego rodzaju zastoju, który, który może powodować napięcie mięśniowe i może powodować e, takie, powiedziałbym, pseudo-niedokrwienie. Bardziej chodzi o pewien zrzut metabolitów z krwi do mięśni, do, do, tak, do, do, do takich rozlewisk żylnych.
Mhm. Mhm. Tak. E, no właśnie, a jeśli już trafia taki pacjent mm, do nas, e, to jakie uważasz, że jest najważniejsze pytanie do tego pacjenta w czasie wywiadu?
Kiedy boli?
Kiedy boli? No właśnie.
Kiedy boli? Właśnie to, o czym Michał mówił. Czy boli przy rozruszaniu, czy ból się nasila podczas ruchu z, z, wraz z ruchem, wraz z kontynuacją tego ruchu, bo to i to nazwiemy rwą kulszową.
Wraz z ruchem. Mhm.
Pacjent przyjdzie z diagnozą rwa kulszowa, niezależnie od tego, kiedy go boli, w jaki sposób. Ponieważ ból ciągnący do nogi będzie diagnozowany jako rwa kulszowa. Tak. Więc tych rew kulszowych jest kilka albo nawet kilkanaście.
No właśnie, ale w zależności od tego, kiedy pacjent odczuwa ból, czy przy rozruszaniu się, czy wraz z chodzeniem, czy może im dłużej siedzi w pracy, a nie przy wstawaniu z łóżka, to, to właśnie od tego zależy nasza praca i to, od czego tę pracę zaczniemy. Czy od pracy z cylindrem brzusznym, czy od pracy z miednicą, czy od pracy z kręgosłupem lędźwiowym. Jeśli będzie to problem przy rozruszaniu się, czy to rano, czy po pracy, to raczej będzie to cylinder brzuszny. Je-, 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 jeśli to będzie natomiast wraz z chodzeniem, no to już może być tak naprawdę wszystko. I kręgosłup, i cylinder brzuszny, i stopa.
Tak, to jest też ciekawe, że często, często pacjenci odczuwają znaczną poprawę w dolegliwościach zwanych rwą kulszową, czy nawet w samych bolesnych, bolesnych lędźwiach bez promieniowania do nogi po opracowaniu struktur w kończynie dolnej. I to jest, to jest niesamowite właśnie, że diagnozuje się to jako uszkodzenie dysku, a po opracowaniu przykładowo struktur łydki nagle ból przechodzi.
Tak. No, po, teraz jeszcze mamy do Was pytanie. Jeśli Wy macie jakieś problemy bólowe z lędźwiami, bądź chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób my te problemy bólowe zaopatrujemy, czyli innymi słowy, jak sobie z nimi radzimy w gabinecie, zostawcie komentarz pod tym filmikiem, my się do niego odniesiemy albo w komentarzu, a chętnie w następnym filmiku. Za dzisiaj Wam dziękujemy i do zobaczenia. Na razie, cześć.
Dziękujemy i do zobaczenia.